Która trafi na złą karteczkę, przegrywa. Szukamy na całym terenie placu zabaw różnych karteczek.
I na niektórych są zadania, a jedna jest zła, na którą nie możemy trafić, bo jak trafimy, to przegrywamy. Dobra, gramy w papier, kamień, nożyce, która pierwsza szuka.
No dobra.
Papier, kamień, nożyce.
Nie, ja się nie pomyliłam, ja nie chciałam zaczynać.
Ale właśnie ty możesz wybrać.
A no to ja chcę ty.
Idę szukać pierwszej karteczki.
Te karteczki ogólnie mogą być wszędzie.
Znalazłam. Dobra, to było łatwe w Hani rowerze. Co tu jest? O, puste!
Co?
Czyli nie muszę robić żadnego zadania.
Nie, no to jest nie fair.
Ale niektóre są puste.
Dobra, ja idę w tamtą stronę. Żeby być inna. Ogólnie nie wiem, gdzie mam tego nawet szukać. O nie, ja już widzę, że coś tu pisze.
Przebiegnij kółko wokół placu. No także biegniesz. Oto Hania biegnie. Brawo, udało ci się. Teraz ja.
Ale wieje Wika, co?
No. O, jest. Tylko że nie mogę jej wyciągnąć. O, jest. Ej,
Nie, no to jest jakiś scam! To jest scam!
mam szczęście. Także teraz ty. Dawaj, teraz ty.
Jak ja teraz zrobię zadanie, a Wika znowu potem będzie miała karteczkę, to pustą, to po prostu ja wychodzę z tego. Ja nawet nie wiem, gdzie ja mam szukać. Po trawach?
No trawy jest tu dużo, więc...
Pominęłam coś.
Nie. Wcale nie.
No nie no.
Nie, no dobra, powiem ci. Jedną po prostu znalazłam <laughs> teraz. Jak szłyśmy, to jedną zauważyłam, której ty nie zauważyłaś, więc już o, wiem, <laughs> jaką wezmę w następnej rundzie.
O.
Patrzcie. Huśtaj się na huśtawce przez minutę. Dobra, łatwe.
No, to jest takie fajne. Idziemy sobie teraz na huśtawkę, żeby Hania zrobiła zadanie.
Brać.
Ciężki wybór.
Oh no. O, dobra, już tam. <laughs>
No to dawaj.
Uuu. Ale to jest trudne zadanie.
No ja już znalazłam, więc teraz po to idę. Po to, co Hania przegapiła. Bo jak przyszliśmy, to ja to zauważyłam.
Jak Wika będzie miała znowu puste, to normalnie...
To będę szczęśliwa.
Nie, ja wychodzę z filmu.
O, już widzę, że coś tu pisze. <laughs> Prześwitują trochę. O! Zjedź ze zjeżdżalni. No dobra, łatwe.
Przecież to jest szybkie zadanie, ty to zrobisz w 5 sekund.
Ale z tego spadł.
Daję ci kolejne utrudnienie, zrób to w 5 sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Udało ci się.
Udało mi się. Zmęczyłam się zjazdem ze zjeżdżalni. Przez twoje utrudnienia. Dobra, teraz Hania.
Ja idę zobaczyć, czy coś nie ma przy tym stole. Kurde. Ale nie... No chyba nie ma. Ja zobaczyła też w krzakach jakiś tyle.
No w krzakach pewnie też są.
Nie, no nie ma. Chyba. Jest.
O, jest karteczka. Dobra, co tu pisze?
Dobra, czytam.
No chyba, że jest pusta.
Oby była pusta. Jest!
Jest! <laughs> Znaczy...
Nie wiem.
Dobra, niestety teraz ja. Mam nadzieję, że nie trafię na złą karteczkę.
Ja się cieszę.
Bo wtedy to już w ogóle. Dobra, sprawdzę, może tu gdzieś nie ma przy tyrolce. Cześć. Dobra, nie ma tu chyba. W takim razie idę dalej. Teraz kartka.
Oje!
No co? Ty zrobiłaś jedno zadanie, w tym takie łatwe i zjeżdż ze zjeżdżalni.
Zaraz płaczę. No dobra, to dawaj.
Zostałam oszukana.
Nie zostałaś oszukana, po prostu masz pecha.
Nie, to jest ustawione. Specjalnie, żebym ja przegrała. Nie no, gdzie są te karteczki? Bo one nie są tak dobrze schowane.
No najwidoczniej są.
Nie no, nie ma. Idę stąd. Nie ma tych karteczek. Bo ja to nagrywam czasami.
Dobra, no dawaj, szukaj.
Szukam.
Chyba ci nie idzie to szukanie.
Jest!
Gdzie? O! W drzewie.
Kuku!
W fajnym miejscu.
Czemu tu są dwie?
Jak dwie?
Czemu tu są dwie?
<laughs> Znalazłaś dwie. Dobra, to jedną daj mi.
Nie, ja otworzę dwie.
Aha.
Pusta?
Pusta. <laughs> Dwie puste.
No i dobrze.
O co tu chodzi? Teraz ty masz farta do pustych karteczek.
No.
Dobra, teraz ja. Ja się teraz boję, że mogę trafić na tą złą karteczkę. Może będzie gdzieś tutaj. Najgorzej jak to jest gdzieś tutaj w tym, na ziemi. Nie chcę się to szukać. Dobra, chyba nie ma, idę sam. Chyba nie ma. O, jest! O, już widzę, że to jest coś napisane. Przejść przez tunel!
Ja bym tego nie zrobiła.
Dlatego dobrze, że ja to wylosowałam. Bo ja się tam zmienię. Jak tu wieje! Cześć. Ej, bo ja też nie mogę przez to przejść. Utknęłam. <laughs> Ej, serio, utknęłam.
O!
No dawaj.
Ej, utknęłam, naprawdę!
<laughs> No dawaj.
No serio! Nogi mi się zaklinowały.
To wyjdź i wejdź od nowa.
To jest ciasno strasznie.
A ty chciałeś, żebym ja tu przeszła.
Daj mi rękę.
No dawaj!
2 hours later.
Nogi mi się zaklinowały. Dobra, to było ciężkie zadanie, ale na szczęście mi się udało. Ale naprawdę na początku mi się nogi zaklinowały. Dobra, teraz Hania.
Dobra. Teraz ja idę teraz do piaskownicy albo do... O! Do Forever. Nie no, nie widzę tu nic. Jednak piaskownica.
Jednak piaskownica.
Jest!
Wow, ale zakopane. Dobra, co my tu mamy?
A nie jesteśmy w Zakopanym. Czemu znowu mam dwie?
<laughs> Jak dwie? Ej, to chyba się musiało jakoś skleić.
No dobra, i co teraz, jak mam dwie?
Nie wiem.
No znowu mam dwie, to jest nie fair.
Dobra, to odłóż jedną.
Zakopałem.
Uwaga, co tu będzie, co tu będzie? Przegrałaś!
Co? A co tu pisało?
Nie wiem, pewnie pusta albo jakieś zadanie. O, jakieś zadanie. Zakręcę szybko na karuzeli.
A ja przed chwilą byłam na karuzeli. Nie.
No także przegrałaś niestety. Przegrała, znalazła złą karteczkę.
Dlaczego ja?
No bo tak los.
Ty miałaś ciągle puste.
No ale przegrałaś. Game over. Także no.
Przegrałam.
Przegrywasz.
Mówi się trudno.
Do następnego odcinka, pa pa!
Do następnego odcinka, pa!